Cześć i czołem. Witam Was w sklepie Shop Gracz. Dzisiaj zobaczymy, jak wygląda w środku seria gier Śledztwo. Śledztwo dla dzieci, śledztwo dla nieco starszych dzieci, tak zwanych dorosłych, i śledztwo po angielsku, dokładnie tak.
Po angielsku.
Zasady są te same, czy bardzo podobne, zbliżone we wszystkich pudełkach, tylko właśnie są dla nieco innych odbiorców przeznaczone. Także zacznijmy od którego? Od może takiego podstawowego, nazwijmy to, w sensie
Zamknij oczy i wylos.
dla dorosłych. Dobra. <laughs> Dobra, zacznijmy od śledztwo, niewiarygodne, historia.
Śledztwo dla dzieci. Jest to w ogóle gra od Edgard Games. Dziękujemy tutaj wydawcy za udostępnienie nam tych wszystkich pudełeczek. Gra od 9 do 99 lat.
Good luck grać z babcią.
20 minut i dwóch graczy. Potrzebujemy dwójki graczy. Co możemy mieć w środku? Mamy 80 kart śledztwa, 24 karty zbrodni, 2 karty pytań, 4 karty narratora, 5 pionków i instrukcję.
Stosunkowo krótkie gry, takie bardzo fajne.
Graficzka fajna tylko.
Jak z serial dla dzieci. Właśnie jakiegoś takiego detektywistycznego.
Instrukcja, ulotka, pionki.
Mipelki! Twoje ulubione mipelki. Bez grawerów.
Proszę, ale to jest bardzo ładnie wykonany pan w kapeluszu.
Tak.
5 kolorów, rzeczywiście 2, 5. Wszystko się zgadza jak na razie.
Mhm. Skromna, ale fajna instrukcja.
I w pudełeczku wygląda to tak. Dwie przegródki, dwa rodzaje kart. Mamy tutaj, nie wiemy jeszcze co mamy. Myślę, że tu są jakoś pomieszane te karty.
Tu będą karty śledztwa, karty...
Musimy je otworzyć.
Dobra, mam tak, karty podejrzanych, karty miejsc, karty motywów, przedmiotów, osób, karty zbrodni, karty narratora, pytań i właśnie 5 pionków. Jest to gra taka imprezowa.
To opowiadaj, czym są karty w kolorze różowiutkim?
Są to karty podejrzanych, czyli osoby, które mogły popełnić zbrodnię. Jeśli się nie mylę, nie?
Kogo my tam mamy?
Mamy...
Fosforyzujący aptekarz. Proszę, jest też po angielsku.
Także możemy się przy okazji angielskiego uczyć. I to chyba wszystkie karty mają wersję polską i angielską, z tego co widzę. Gadatliwy taksówkarz, niecierpliwy pianista. Że dużo takich nietypowych słówek można też załapać z angielskiego. Niezdarny ogrodnik, goofy gardener. Proszę bardzo. Znudzony lokaj, bored butler.
To jeszcze jedną, uwaga.
Uprzejmy listonosz. Polite postman? Okej. O co chodzi w rozgrywce? Jedna z osób będzie jakby wymyślała historię na podstawie kart, które będą rozłożone na stole. I my jako śledczy będziemy musieli do tej historii jakby dojść poprzez pytania zamknięte. I to jest właściwie cała instrukcja. Czerwone karty. Czerwone karty są to karty przedmiotów, które mogły mieć coś wspólnego z toczącym się śledztwem, ze zbrodnią, która została popełniona.
Luwa.
Spluwa taki luger na wodę. <laughs> Co tak wygląda? Samochód sportowy. Zegarek szpiegowski, sztuczne wąsy. Także to takie humorystyczne, nazwijmy to, odniesienia do różnych filmów od Bonda po jakieś właśnie świnkę Pepe. Karty pomarańczowe są to karty osób, które mogą być związane.
Gdzie to żółte. Żółte.
Żółte? Żółte. No, karty osób. A co ja mówię?
Pomarańczowe.
A to przepraszam.
To żółte.
Żółte.
Groovy Grandpa.
Miodowe?
Czadowy dziadek.
Czadowy dziadek. Tak, to są osoby powiązane w jakiś sposób, może świadkowie, którzy byli świadkami jakiejś zbrodni popełnionej. No, przelecimy sobie szybko przez instrukcję, bo ona jest rzeczywiście króciutka i taka bardzo rzeczowa. Więc za chwilkę sobie rozłożymy tak, jak rozgrywka powinna wyglądać.
Szare karty.
Szare. Szare karty są to karty zbrodni.
Czym są szare karty?
Karty zbrodni, czyli takie scenariusze dla osoby, która tworzy właśnie tą historię.
24 karty zbrodni. Na przykład obrabowanie królowej Anglii. Kto obrabował królową, gdzie doszło do rabunku, co sprawca zabrał królowej, kto pomógł sprawcy zbiec i dlaczego sprawca obrabował królową.
Na podstawie takiej losowej karty właśnie osoba, która tak, tworzy historię.
Tworzymy sobie historyjkę.
Mhm.
Karty zielone?
Karty zielone są to karty narratora. Karty narratora chyba mają pomóc właśnie w tworzeniu tego scenariusza.
A, podpowiadają nam, co możemy właśnie powiedzieć, w którym kierunku.
Dokładnie. W jakim kierunku możemy iść, jakich słów możemy użyć na przykład, więc też jak się uczymy angielskiego, to można skorzystać.
Dokładnie. Ale to akurat są po polsku.
Tylko po polsku?
Tak? Te są tylko po polsku.
Okej. No to moja wina.
Ale jest w każdym, na przykład w relacjach jest bardzo dużo rzeczy do wyboru, więc na pewno to ułatwi. Jeżeli ktoś nie ma jakiejś super rozbujanej wyobraźni, to warto z tego sobie pokorzystać, nie?
Dokładnie. Szukam właśnie
Albo jak nam się po prostu kończą już pomysły na coś nowego.
informacji na temat tych kart, ale to ma być chyba tylko taka właśnie pomoc.
Czerwone karty.
Czerwone karty to były... To też były czerwone?
Nie tak. Są drugie?
Tak.
O, rozdzielili nam, dobrze, rozdzielili nam na dwa woreczki.
No właśnie, karty przedmiotów.
Dlaczego?
Nie wiem. Nie zmieściło im się.
Tak jakby to nie mogło być razem. I tu mamy twoje pomarańczowe bądź brzoskwiniowe.
Brzoskwiniowe. Karty motywów. Czyli jaki mógł być motyw popełnionej zbrodni.
Chciwość
Danie komuś nauczki, mroczny sekret, rozkazy tajnego stowarzyszenia. Także można scenariusze pisać różne, różniste na podstawie tego.
i niebieskie.
Niebieskie. Karty miejsc, czyli gdzie do takiej zbrodni mogło dojść. I też pewnie będą jakieś fantastyczne.
Chatka w górach, ciemny zaułek, zapomniany cmentarz, na przykład zakurzona piwnica.
Mi się osobiście te grafiki podobają.
Fajne są.
Lubię taką stylistykę. Trochę właśnie jak z komiksu. Kojarzy mi się to z podręcznikami takimi do angielskiego, dokładnie. Tak, tymi lepszymi, nie? Właśnie rysowanymi, a nie z jakimiś randomami.
Porównamy sobie to później z grafikami z innych pudełek.
Pewnie.
Zobaczymy, czy są takie same. I są też dwie karty.
Dwie karty pytań. Czyli jak poprawnie, tak.
Jak poprawnie skonstruować i jak nie konstruować pytań.
Bo musimy zadawać pytania zamknięte, żeby dojść do rozwiązania sprawy. Aha, i są słowa tabu, okej.
Bardzo fajnie.
Jeszcze tak, bo są pytania, musimy zadać pytania zamknięte i niektórych słów jeszcze nie możemy używać, bo po prostu zbyt byłoby to łatwe rozwiązanie takiego zadania, takiej sprawy.
Fajna podpowiadajka.
Okej.
Przydatne takie.
Czy to wszystkie elementy, które mamy w grze?
Wszystkie?
Dobrze.
Tak jest.
Gra jest po prostu grą karcianą.
Powiedz nam pokrótce, jak w to zagrać.
Okej. Rozkładamy karty poszczególnych kolorów w rzędach, po 4 karty na rząd. I to będzie nasz... Tylko że awersami do góry, bo musimy widzieć te osoby. Mhm, tak. Czyli mamy potencjalnych sprawców przestępstwa. Mamy przedmioty, które mogły posłużyć sprawcy przy dokonaniu takiego przestępstwa. Mamy motywy, którym kierował się zbój, którego szukamy. I osoby, które są w jakiś sposób powiązane
I jeszcze miejsce, tak?
i miejsca.
I miejsca.
Tak, oczywiście. I miejsca. Miejsca, w których mogło dojść do zbrodni.
I osoba, która akurat opowiada nam historię, losuje sobie?
Chyba tak. Myślę, że najlepiej będzie wylosować.
No, powiedzmy, że sobie losuje.
Na tych kartach pytań znajdziemy przykłady poprawnych, błędnych pytań. Dozwolone są wyłącznie pytania zamknięte, wymagające odpowiedzi tak lub nie, pozbawione słówek tabu, podpisy na kartach, elementy podpisów na kartach, czyli nie możemy używać tych słów, i zbyt oczywistych nawiązań do obiektów na kartach.
Mhm.
To każdy ustali, wiadomo, we własnym już gronie.
Dobra.
Uwaga, karty zbrodni śledztwa mają też tytuły w języku angielskim. Skorzystajcie z nich, jeśli chcecie przy okazji podszlifować język.
Okej, no i jak wygląda rozgrywka? Świadek wyciąga jedną spośród kart zbrodni, czyli tą, którą masz w ręce. Pytania, które na niej widnieją, będą stanowić szkielet opowieści. Na karcie znajduje się informacja dotycząca rodzaju popełnionego przestępstwa oraz 5 pytań o sprawcę, o miejsce zbrodni, przedmiot, ofiarę, osobę zamieszaną, motyw przestępstwa. Świadek ma za zadanie na podstawie karty zbrodni oraz kart śledztwa w tajemnicy przed innymi graczami ułożyć historię zbrodni. W tym celu powinien uważnie prześledzić wylosowaną kartę zbrodni, no i prześledzić karty, które są na stole. I świadek przekazuje tą kartę następnie badaczom, aby mogli rozpocząć dochodzenie.
Mhm.
No i kartę zbrodni znamy.
Czyli powiedzmy, ja sobie w swojej głowie myślę, że to będzie roztrzepany dentysta, bo mamy sprawcę, gdzie doszło do zbrodni?
Dokładnie.
W zakurzonej piwnicy.
Mhm.
Czego użył, żeby zwabić mrówki? Ponieważ to jest wrzucenie komuś mrówek do spodni. Czego użył? Kleju. Do kogo należały spodnie? Do irytującej ciotki. I dlaczego sprawca popełnił zbrodnię? Ponieważ chciał zostać sławny w internecie, tak? O, czyli to jest coś, co ja sobie wybrałam.
Dokładnie tak.
Wiem, że to tam sobie w mojej głowie siedzi, muszę to pamiętać i daję to wam, przeciwnikom albo współgraczom.
Mhm. Dokładnie tak. I śledczy muszą na podstawie tych pytań, które posiadają, dojść do tego, kto tą zbrodnię w jaki sposób, czym popełnił. No i zadają pytania zamknięte w taki sposób, żeby dojść do właśnie tej konkluzji. I po prostu wygrywają grę, gdy opowiedzą całą historię od początku do końca.
Wydaje się fajne i łatwe.
Mhm. To taka imprezówka, myślę, że taka też może być gra taka familijna, rodzinna, że może być dużo zabawy przy tym.
Mhm. Jak najbardziej.
Czyli wersja angielska gry. O, instrukcja. Czyli zasady pozostają takie same.
Instrukcja jest po polsku.
Jest nieco mniejsza gabarytowo, bo ta wersja jest przeznaczona już dla dojrzalszego odbiorcy, czy nie? Właściwie widzę młotek i
Już ci mówię. Nie widzę tutaj żadnych informacji.
nie ma podane. Okej.
Może z tyłu?
Aha, jest no poziom tylko A2 do B2+, więc można na tej podstawie, tak, jakieś podstawy na pewno trzeba znać.
Czyli musicie znać troszeczkę angielskiego, żeby jednak zagrać. Bez tego może być ciężko, chociaż pewnie są jakieś, z tego co widzę, polskie elementy.
Stylistycznie, no cóż, mi też, no ale zobaczmy sobie.
Tamte mi się bardziej podobały. Zobaczcie, ja pokażę te na przykład.
Ja szybko rozdzielę te karty.
Są bardziej surowe te grafiki.
Chyba tak.
Przynajmniej te, które ja mam w ręce.
Znaczy, ciekawa stylistyka, ale taka już rzeczywiście dla dojrzalszego odbiorcy.
I również Karty pytań, odpowiedzi, jak zadawać, jak nie zadawać. I tutaj są te podpowiadajki. I tu już są podane wyrazy, słowa po angielsku. No takie trochę fiszki.
Tak, ale to, tak jak zastanawiałaś się, czy są polskie też słowa? Są. Więc można pewnie i po polsku by było przeprowadzić takie śledztwo, ale myślę, że cała zabawa tkwi właśnie w tym, żeby to po prostu było po angielsku.
Po angielsku.
To się nadaje na taki element do przeprowadzania w ogóle lekcji angielskiego. Dla takiej ciekawej.
Dobry pomysł. No tak, w sumie Edgard Games właśnie robi dużo gier po prostu edukacyjnych.
A w dobie pandemii to już w ogóle.
Więc może by to też można pod to podciągnąć.
Czy to mamy karty?
Czemu nie?
To są chyba karty podejrzanych? O, i są dwustronne. Okej.
Czyli więcej możliwości.
Więcej możliwości. No specyficzne <laughs> grafiki takie.
Tak, grafiki są rzeczywiście
To są karty tam świadków, osób uczestniczących, czy poszkodowanych.
inne. Ale też takie ciekawe, bo brainwashing jest po prostu tak jak symbol z pralki, to znaczy z ubrań z metki i w środku jest...
Mhm. Fajna gra słów.
Podoba mi się.
To akurat tak, bardzo pomysłowe. Co jeszcze można powiedzieć? No, zasada jest podobna, tak samo śledztwo przeprowadzamy, tylko właśnie dużo jest języka tutaj angielskiego, więc można się podszkolić w słownictwie. Także na zajęcia na angielski jak znalazł, żeby troszeczkę urozmaicić.
Jak kiedyś wrócimy do szkoły.
Oby nie.
I ostatnia.
I ostatnia wersja
Ta jest od 15 wzwyż.
od 15 roku życia. Zasady te same.
Grafiki są takie same jak w wersji angielskiej, tak? Bo młotek był bardzo podobny.
Młotek wygląda tak samo, ale zobaczmy jeszcze, upewnijmy się. I chyba mamy awersy i rewersy. Czy nie ma tych dwustronnych, czy są? Są dwustronne, okej. Stylistycznie? Bardzo podobnie jak tamta poprzednia. Czy tak samo? Po prostu nie ma tego...
No, jest podobny klimat, nie?
Nie są po angielsku. Tak, bo bardzo podobna. Nieco inne karty. Natomiast tak, nie ma po prostu angielskich słów. Chyba tym się jedynie różni ta wersja. Że szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy bym tutaj angielskiej nie wolał, bo przynajmniej jest ten element.
No, dla osób, które rzeczywiście potrafią, jak najbardziej chyba jest ta ciekawsza wersja po angielsku. Ale nie martwcie się, jak nie potraficie angielskiego jakoś super, świetnie, to ta też jest gra ok.
Jest tych kart zbrodni sporo. O, jest. Dobra, tu są akurat awersy i rewersy. Tak to wygląda.
No, szybko żeśmy przelecieli przez to. No, gry są do siebie podobne, tak.
Jak już się zna zasady. Jaką masz opinię na temat tego tytułu?
Ciekawy pomysł na taką grę imprezową, szybką grę imprezową. Jak mamy zgraną ekipę, myślę, że to fajnie by się w to grało. Najbardziej mi się podobała ta wersja dla dzieci. Najciekawsze grafiki, no i z takim elementem, nazwijmy to, humorystycznym, tak?
Mhm.
Przecież są tu z jajem i takie nawiązujące do jakichś filmów science fiction, czy do takich motywów bondowskich. Natomiast reszta, no, opiera się na tym samym pomyśle, więc jeżeli ktoś lubi taką formę imprezy, gdzie właśnie opowiadamy sobie wspólnie historię, próbujemy ją odgadnąć, no to myślę, że warto spojrzeć na śledztwo.
A jak nie, niekoniecznie impreza, to nauka angielskiego.
A po prostu się tak poduczyć słówek z angielskiego jak najbardziej.
Polecamy.
Polecam.
Zapraszamy też na inne nasze filmy. Oglądajcie, śledźcie, co mamy na kanale, lajkujcie.
Dislajkujcie, <laughs> jeżeli wam się nie podobało, zamieszczajcie komentarze, dajcie nam wskazówki, co możemy poprawić.
I zapraszamy do naszego sklepu w Krakowie, Shop Gracz.
Shop Gracz Limanowskiego 16. Zapraszamy.